Cześć, z tej strony ja nagrywam kolejny odcinek na moim kanale i kolejny odcinek z quizów. Losowy quiz, geografia, quiz wielokrotnego wyboru. Dziękuję. Które z tych państw leży nad Morzem Czarnym? Z tych państw? Gdzie było Morze Czarne? Przepraszam, bo zapomniałem. Turcja. Bułgaria. Nie. O kurde. O, gdzie było Morze Czarne? Dobra. Chyba Turcja. O, teraz zapomniałem. Gdzie są słupy Herkulesa? No, fajnie. Nie wiem. Tu niech będzie. Gdzie znajdziesz Karpaty? No w Europie. Który z tych zbiorników wodnych ma największą powierzchnię? Morze Kaspijskie. Chyba. Albo Zatoka. Strzelam w morze. Która z tych wysp leży na Pacyfiku? Pacyfik to chyba wysp Haiti? Nie wiem. Który z tych państw leży na południku zerowym? Południk zerowy. Południk zerowy z tych państw. Algieria mi się wydaje, bo on to będzie przez Londyn. Lascaux to miejsce ze światowego dziedzictwa kulturowego z południowo z czego jest znane? Gorących źródeł. Strzelam. Czy Chiny mają granicę lądową z Koreą Północną? Tak, Chiny, tak. Które z tych państw nie dotyka pierścienia ognia? Co? Rosja. Strzelam totalnie. Może Stany Zjednoczone. Prawda czy fałsz? Latem... Albo nie, niech będzie Rosja. Prawda czy fałsz? Latem na biegunie północnym słońce przez kilka miesięcy nie zachodzi. Biegunie północnym nie wiem, na południowym wiem na pewno, że przez długi czas jest ciemno i przez długi czas jest jasno. Flaga jakiego państwa ma czerwone tło z białym krzyżem? Czerwone tło z białym krzyżem to będzie Szwajcaria. Które z miast słynie Monako? Podczas którego kierowcy tak. Będzie Monako pewnie. Który stan Australii jest najbardziej na północ? Tego nie wiem. Niech będzie Tasmania. Queensland to może być ta wysepka, ale nie wiem. Jak nazywa się półpustynny region na południu? Półpustynny? Sahel, strzelam. Miasto wiecznej wiosny ze względu na łagodny, wilgotny klimat. Lyon?
Strzelam. Zakończmy. Grecja. Morze Czarne. Gdzie było Morze Czarne? Bo ja już teraz zapomniałem. Morze Czarne. More. To jest jak Turcja? Które nie leży. No ja myślę more. Ja myślałem, że chodzi o te, które leży. Więc się trochę też zdziwiłem, bo myślałem. Źle pytanie przeczytałem, bo tak to bym wiedział, że Grecja. A coś pan... Kurde. Strzeliłem, strzeliłem. Zatoka Hudsona, Wyspa Wielkanocna. A! Pacyfik to jest. Okej. Algieria. Malowideł jaskiniowych. Jak nie? Przeczytałem z Koreą Północną. Nie, no przecież to już jest skam. Przeczytałem z Koreą Północną. Z Koreą Północną przeczytałem, nie południową. Ja to wiem, tylko że... Prawda, Szwajcaria, Monako. To nie wiedziałem tego, Sahel strzelałem, Lyon, Medellin. Ok. Czyli gdzie to było? Gdzie to było? Nie, to było tu. Źle przeczytałem. Nie. Przeczytałem Koreę Północną. Okej. Najpopularniejszy sport, dobra, w Polsce. Piłka nożna. Piłka ręczna, ale nie wiem. Nie, raczej nie. Koszykówka. Siatkówka. Tenis może? Tenis stołowy? Siatkówka, piłka nożna, tenis, koszykówka, biegi, biegi. Nie wiem, jak to nazwać. Skok w dal, skok wzwyż. Nie no, z dyscypliny sportowych. Na drugim miejscu? Wyżej, niżej niż piłka nożna, ale wyżej niż siatkówka? Hmm. Hmm. Hmm.
No to też jest według Google. Ale no piłka nożna, no to okej. Siatkówka, tenis, koszykówka też bym się domyślał. No, takich sportów. W Polsce hokej. Może hokej na trawie. Trawie? Co jeszcze może? Co jeszcze może? Ze sportów? Hmm. Czy jako strongman się zalicza? Nie. Sporty. Może tak. Futbol amerykański. Nie? To jest jeszcze popularne. Może narciarstwo może? Narciarstwo? Może skoki narciarskie? Narciarskie? Dobrze. Może łyżwiarstwo? Łyżwiarstwo jakoś? Co jeszcze? Szachy. Sporty ekstremalne, szachy. Nie, nie wiem. PP podaje się. MMA, Formuła 1, boks i żużel. W żużlu bym się nie strzelał, no w sumie Formuła 1 i MMA mogłem się domyślić. W sumie tak. W sumie tak. Co się kojarzy z Unią Europejską? Nie, nie Londyn, Paryż. Nie wiem. Euro. Na pewno euro. Europa. Jak to nie? Europa to euro, fajnie. Polska. No Niemcy. To mi się kojarzy z Unią Europejską? Kraje. Państwa. Flaga. Hymn. Jest euro, flaga, hymn. Hymn. No dobra, to było zwycięzcy Imperia. Nawet tego nie oglądałem, więc do widzenia. I z tym. Rozsypanka literowa. Państwo Laos. Filipiny.
Nie wiem. Taka? A kata nie. K, R, R, T, T, Tatarka? Nie, K. Nie wiem. Japonia. Menie? Nie. Niemen. Nie, nie Niemen. Nie. Nie, nie. Nie wiem, tu widzę Malediwy, Kazachstan, Magma? Oj, co jest? Czas już Myanmar. Jordania, Katar, Jemen. A Katar, nie myślałem tak. Myanmar, Brunei, Tadżykistan, Kirgistan, India, Turkmenistan, Singapur, Wietnam, Bangladesz, Syria, Armenia. Jak mało czasu było. Rozwiąż quiz ponownie. Ile czasu było? Minuta 30 i wy myślicie, że ja w minutę 30 to zrobię? W minutę 30 to. Kto stworzył? YouTube Player. 4 lata. Rozwiązane 6 milionów quizów. Ranga 13. Co? No to już chyba był żart, żeby zdążyć w takim czasie. Bangladesz nie odczytałem. A, bo to teraz są inne państwa. A państwa Azji to też nie przeczytałem tego. Ale za mało czasu. Dobra, widzimy się w następnym odcinku już jutro. No i